Cześć, z tej strony Karmena i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie czytelnicze września. We wrześniu udało mi się skończyć 6 książek, więc ten film będzie raczej krótki. Przy okazji testujemy nowy mikrofon, więc dajcie znać, jak wrażenia dźwiękowe, czy jest lepiej, gorzej, odrobinę lepiej, odrobinę gorzej, bo tutaj też będzie wchodziła taka opcja, że mam też większą mobilność z takim mikrofonem i będę mogła trochę więcej kadrów może poszukać w tym moim mieszkaniu. Ale no zobaczymy. Dajcie znać, jak Wam ten dźwięk teraz pasuje lub nie. No i lecimy z podsumowaniem września. Tak jak mówiłam, 6 książek, 2 fizyczne, 4 e-bookowe, nic w audio, bo raczej ostatnio to audio u mnie bardzo zostało zapomniane. Mam wrażenie, że jak słucham audio na słuchawkach, to nawet jak robię jakąś monotonną czynność, bo już nie mówię o tym, żeby słuchać jakkolwiek w pracy, no bo to u mnie jest niewykonalne, bo ja mam pracę umysłową i nie potrafię się skupić po prostu na dwóch rzeczach, ale nawet jak, wiecie, robię sprzątanie domu, to mam wrażenie, że i tak moje myśli idą swoim torem, a ten audiobook sobie leci i potem mam wrażenie, że nic z tego nie kumam, więc jednak ja wolę czytać, żeby rozumieć. No chyba że naprawdę skupiałabym się, wiecie, na jakimś układaniu puzli albo czymś i może nie miałabym tak przebodźcowanej głowy, to może wtedy byłoby lepiej. Słońce mi tak wschodzi i zachodzi, więc mam nadzieję, że ten kadr też będzie w miarę okej. No i idźmy wreszcie do tych książek, bo to jest najważniejsze na tym kanale. Polecimy standardowo chronologicznie i pierwszą książką, którą skończyłam we wrześniu, jest Piękna brzydota Alice Feeney. Ja tej autorki przeczytałam już dwie książki wcześniej, Papier, kamień, nożyce i Dobra, zła dziewczyna. I obie były okej. One nie były jakieś bardzo dobre, które bym bardzo Wam polecała. Obie były po prostu okej. A ta, mam wrażenie, że jest najlepszą książką autorki. Nadal nie jest to mój ulubieniec, bo dałam jej 4 gwiazdki, ale tutaj już było naprawdę dobrze. Było kilka takich rzeczy, że nie wiem, czy do końca mogłoby się to tak wydarzyć, ale nie przeszkadzało mi to. Był plot twist, mocno się zaskoczyłam wszystkim, więc super. Historia generalnie z pozoru bardzo prosta, bo mamy mężczyznę, do którego dzwoni żona, która wraca właśnie do domu samochodem. No i coś tam się dzieje na drodze i nagle urywa się po prostu im rozmowa i on nie wie, co tak naprawdę się z tą żoną stało. No i on tam biegnie na to miejsce, gdzie mniej więcej wiedział, że ona tym samochodem jechała. No i samochód stoi, ale żony nie ma. Żona po prostu zniknęła. Nie wiadomo, co się stało. No i jakiś czas później on dostaje propozycję od swojej agentki, bo on jest pisarzem, wyjechania na taką wyspę, żeby pewnie odreagować trochę, pobyć w innym klimacie. No i on się zgadza i on na tą wyspę wyjeżdża. I na tej wyspie już od początku czujemy, że coś jest nie tak. I tam się różne teksty pojawiają, on kogoś pyta o różne rzeczy i już wtedy powinna mu się zaświecić jakaś czerwona lampka, ale chyba on nie jest czytelnikiem takich <laughs> thrillerów, żeby wiedzieć, że już wtedy ten tekst powinien mu coś powiedzieć. Dzieją się przeróżne rzeczy i to, jak to się wszystko rozwiązało i to, co tak naprawdę tam się okazało na koniec, no rozwaliło mi głowę. Nie było to, ja mówię, takie zaskoczenie, że bardzo bym tutaj uwierzyła w to, ale zaskoczyłam się nieźle. Więc trzyma w napięciu, naprawdę trzyma w napięciu ta książka. Tak jak te dwie poprzednie, mam wrażenie, że były takimi bardziej melodramatami. Może Papier, kamień, nożyce mniej, ale ta Dobra, zła dziewczyna była mniej thrillerem, a bardziej po prostu taką historią rodzinną, mam wrażenie. Tak tutaj mamy typowo historię, która ma jakąś wielką tajemnicę. Cały czas czujemy, że coś jest nie tak i cały czas chcemy się dowiedzieć, co tam będzie na końcu z tym wszystkim, co się po prostu okaże. No i to, co się okazuje, nie wierzę, że jesteście w stanie się domyślić tego. Ja miałam różne pomysły na to wszystko, ale chyba nie, ani jednym z tych pomysłów nie było to, co tu się wydarzyło, więc w sumie tę książkę Wam mogę polecić. Bardzo, bardzo fajna rozrywka, naprawdę solidna książka tej autorki. Nie mówię, że te dwie poprzednie były złe, ale ta na pewno jest według mnie najlepsza. Następnie coś, co mam w wersji papierowej, czyli Ptaki, które zniknęły Jimeneza. Nie wiem, czy tu się czyta to J, czy nie, bo wiem, że po hiszpańsku J się nie wymienia, więc może Jimenez, oni tak czasem wymieniają J. Ten autor napisał Włócznia rozcina wodę. I tamta książka podobała mi się bardzo. Ona była taka magiczna, ona była taka bajka, baśń dla dorosłych, brutalna, krwawa, ale opisana bardzo pięknym językiem. Fantasy tam to było. A to jest science fiction w tym samym pięknie napisanym stylu. Język jest cudowny i wiem, że to jest autor, który prawdopodobnie tak pisze w każdej swojej książce, więc muszę jeszcze zobaczyć, jakie jeszcze książki wydał, bądź jeszcze nie, więc będę się na pewno czaiła na każdą kolejną książkę tego autora. I powiem Wam, że ta książka przeczytałam, że była jego w ogóle debiutem. I jak na debiut, no to jest świetna. Jest świetna. Ona jest w tym samym klimacie prowadzona, co Włócznia rozcina wodę, a jednak fabuła jest zupełnie inna. No bo mamy tutaj science fiction, mamy tutaj tajemniczego chłopca, który spada znikąd na ziemię i ludzie tak naprawdę nie wiedzą, co z nim zrobić. On nie mówi. No i ten chłopiec zostaje przekazany takiej pilotce statku kosmicznego. No i ona też podróżuje tym statkiem, no i dla niej czas płynie zupełnie w innym tempie niż na przykład z punktu ziemskiego. Wiecie mniej więcej, jak to wszystko działa, więc dla niej na przykład mija rok, a dla człowieka na Ziemi mija 20 lat, więc tu jest jeden aspekt tej historii, który tam na początku jest rozwijany. Mamy też inną perspektywę pewnej pani naukowiec ziemskiej, która bierze udział w pewnym takim tajnym projekcie. No i z nią też jest związany cały ten wątek fabularny, to się wszystko później na koniec wszystko łączy. Mamy tutaj dość odległą przyszłość, bo rok nie wiem nawet czy nie 3000 któryś, więc mocno, mocno w przyszłości mamy tę historię poprowadzoną. No i ten chłopiec faktycznie jest tajemniczy, nie do końca wiadomo, skąd on pochodzi i co tak naprawdę, jakie umiejętności posiada, bo posiada pewne umiejętności. No i to wszystko tutaj się w tej historii okazuje. Fabuła jest troszkę bardziej skomplikowana do opisania, mam wrażenie, niż Włócznia rozcina wodę. Tam było to bardziej proste do opowiedzenia. Tutaj trzeba się wgryźć. Ja też podeszłam do tej książki kompletnie nie wiedząc, o czym ona jest i miałam wrażenie, że zaczynam ją czytać i później po kilku rozdziałach nie wiem, o czym czytam, bo ta historia zmierza w trochę innym kierunku niż mamy wrażenie na samym początku, więc tutaj trzeba się przyzwyczaić też do tego, że trzeba tej historii dać po prostu się poprowadzić, więc ja tutaj też dużo fabularnie więcej nie będę mówiła. Jest napisana pięknie, tego jej odmówić nie można, ale w tym wypadku mi czegoś tutaj zabrakło. Pomimo tego, że mogłabym stwierdzić, że science fiction bardziej mi się zazwyczaj podoba niż fantasy, tak jednak Włócznia rozcina wodę była dla mnie ciutkę lepsza. Dlatego Włócznia rozcina wodę dostała ode mnie 5 gwiazdek, ta książka dostała ode mnie 4 gwiazdki, ale nadal warto. Myślę, że każda kolejna książka autora będzie coraz lepsza. Jeżeli to jest debiut, no to jak na debiut, to tutaj trzeba by wystawić naprawdę 6 na 5 albo 11 na 10, bo no takich debiutów jest bardzo, bardzo mało. A jeszcze jest tutaj, wiecie, cały koncept science fiction i ja mam wrażenie, że te historie science fiction zawsze są trudniejsze w poprowadzeniu, żeby było to wszystko jeszcze jakieś spięte naukowo i poprawne. No, fantastyczne. Miałam ciarki w pewnych momentach, bo była wzruszająca ta historia też. No, jest piękna, jest piękna po prostu. Trzeba, tak jak mówię, wejść w tę historię, ale później ona wam naprawdę to wszystko wynagradza. Nie jest długa, więc no, polecam każdemu. Kto jeszcze nie zna autora, to myślę, że naprawdę, naprawdę warto poznać. To będzie jeden z tych moich ulubionych autorów. Obie razem ze Włócznią rozcinającą wodę naprawdę, naprawdę są warte polecenia. Teraz coś, co w sumie nie wiem, czy polecam, czy nie. I ta książka sprawiła, że trochę się zaczynam bać serii Artefakty z Maga, bo to ślepe stado niestety troszkę mnie wymęczyło.
To jest historia nie jakaś mocno długa, ale bardzo poszatkowana. To jest historia, która może wstrząsnąć czytelnikiem i ja totalnie rozumiem tę opinię ludzi, którzy dają jej 5 gwiazdek i uważają, że to jest najlepsza książka, bo to jest polecajka od Was, to jest polecajka kogoś, kto powiedział, że to jest jego ulubiona książka. No moją ulubioną książką ona nie będzie, ale rozumiem to, bo ona opowiada o ziemi, która umiera. I to tak na każdym froncie. No, z każdej strony, z każdej z kartki tej historii mamy takie bijące nieszczęście i taką beznadzieję, w której jesteśmy. Masa ludzi choruje, mamy zwiększoną śmiertelność, jest problem z powietrzem, problem z wodą, no właściwie z wszystkim, więc no, jest jedna taka wielka beznadzieja. No i to nie jest historia jednego bohatera, to nie jest nawet historia 10 bohaterów, to jest historia taka, jakbyście czytali po prostu wycinki z całego roku, powiedzmy, na Ziemi, bo to też jest podzielone chyba na miesiące właśnie, więc no mam wrażenie takie, że no tutaj mamy kogoś, tutaj mamy kogoś, oni mi się w ogóle nie łączyli i ja nie wiem, czy ta historia w ogóle jakkolwiek się gdzieś łączy, bo mamy tutaj tak dużo bohaterów i imion, że ja nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek się tam powtarzał, więc to jest po prostu obraz przedstawiony, a nie historia jakaś taka ciągła, fabularna. I to mi tutaj przeszkadzało, bo ja nie potrafiłam się zaangażować. Czułam ten klimat i to faktycznie mocno działa na wyobraźnię, ale ja potrzebuję kogoś, za kim podążam w takim świecie. I niestety no, ta historia pod tym kątem mnie do siebie nie przekonała, bo no, ja potrzebuję po prostu innego typu historii, ale jeżeli intryguje Was taka wizja, no to myślę, że jest wstrząsająca wizja. Więc no, na pewno jest to coś ciekawego, ale po prostu nie jest to nic mojego. Następnie przeczytałam drugi tom takiej serii kryminalnej, której tytułu nie będę wymawiać, bo tam jest po prostu bardzo długi tytuł, ale jak Wam pokażę okładkę, to pewnie skojarzycie, co to jest za seria. Jest to tytuł Przyjaciele po grób. I powiem Wam, że jak pierwszy tom mi się podobał, tak drugi tom również mi się podobał. Jest bardzo ciekawie prowadzona ta historia. No i czytelnik może podążać wszystkimi tropami, które detektywi znajdują i możemy sami tak jakby odkrywać tą zagadkę i sami próbować rozkminić kto, co i jak. Ja tutaj myślę, że miałam taki typ, tak jak w Pięknej Brzydocie. No nie miałam typu, jak to wszystko się potoczy, tak tutaj. Trochę tam wykombinowałam, no ale wiadomo, że nie wiemy od razu wszystkiego, dowiadujemy się tego Idąc po prostu dalej z fabułą. Tutaj mamy historię człowieka, który został znaleziony w ogrodzie zoologicznym, koło chyba ogrodu zoologicznego, a ten człowiek był nauczycielem i takim działaczem ekologicznym. Więc wiecie, mamy tutaj taki wątek tej ekologii i nauczyciela, i szkoły, i uczniów. No i przez to mamy też dużo podejrzanych, no bo mamy ludzi z ogrodu zoologicznego, i mamy właśnie tych ludzi z jego pracy, czyli w obrębie szkoły. No i mamy tutaj skupienie na śledztwie, mamy wątki poboczne, bo mamy pewien mini romansik tutaj, nie powiem kogo z kim, ale to też jest powiązane poniekąd fabularnie, bo ma to wpływ w pewnym momencie na śledztwo, więc fajnie to jest wszystko rozwiązane i bardzo mi się podoba ta seria, bardzo dobrze mi się czyta. Autorka no, pisze świetnie, nie mogę tutaj nic zarzucić. Moja mama również czyta tę serię, ona też lubi te klimaty, więc też jej się bardzo podoba, więc macie już tutaj dwie polecajki, a ja odkryłam ją dzięki Krysi z kanału o książkach, więc czasem fajnie jest wyczaić coś takiego nowego, bo nigdzie więcej o tej serii tak naprawdę nie słyszałam. No i teraz przed nami wielki grubas, którego udało mi się skończyć we wrześniu, a jest to Kolonia Maxa Kidruka i słuchajcie, no przepadłam. To jest no genialna historia pod kątem niektórych wątków, bo ostatecznie dałam jej też 4 gwiazdki. Mamy tutaj historię kolonii na Marsie, ale jednocześnie też mamy perspektywę ziemską. Mamy tutaj masę, masę, masę bohaterów. Także jak ktoś potrzebuje jednego bohatera albo dwóch, no to nie tutaj. Tutaj jest naprawdę masa tych wątków. Niektóre są krótsze, niektóre się powtarzają częściej i są takimi, powiedzmy, głównymi wątkami, no ale trzeba się przyzwyczaić do tego trybu historii. Mi osobiście to odpowiadało, bo jesteśmy w stanie poznać tę historię z tylu perspektyw, ile tylko się da, więc super. Te perspektywy ziemskie są na 5 gwiazdek, a perspektywy marsjańskie są na 3. Dlatego też dałam tej książce 4 gwiazdki. Mam wrażenie, że te perspektywy marsjańskie są niedopracowane. Mam wrażenie, że niektóre rzeczy by tak się nie działy, bo raczej właśnie no, tworząc kolonię, wysyłając już ludzi, którzy mają budować jakieś społeczeństwo gdzieś, no powinny być jakieś zasady ustalone. Mam wrażenie, że to wszystko jest tak, jakby tam ludzie się po prostu znaleźli i teraz nagle, o, tutaj mamy problem z tym, tutaj mamy problem z tym i to jest nieuregulowane i o tym nie pomyśleliśmy. I tam w ogóle jest jakaś taka dziwna rebelia i jakoś tak nie potrafiłam uwierzyć w tę historię. Tam po prostu dzieciaki robią wielki zamęt i tak właśnie widzę tę historię. Za to perspektywa ziemska opowiada o wirusie, bardzo dziwnym wirusie, który wpływa na nasze geny. I ja po prostu no, przepadłam tutaj. Ja kocham różne zagadnienia genetyczne i właśnie to, jak coś może wpływać na nasz genom. I No cudo. Po prostu ten wirus i to, jak to wszystko się wiązało z pewnymi niektórymi innymi wątkami fabularnymi, no bo to wszystko gdzieś tam na koniec autor połączył i zostawił nas z takim połączeniem i nie wiemy, co dalej. I ja muszę już mieć ten drugi tom, żeby czytać, czytać i czytać, co tam się wydarzyło. W drugim tomie mam nadzieję, że ten wątek ziemski będzie bardziej wyeksploatowany, a wątek marsjański może sobie <laughs> trochę być mniej wyeksploatowany, bo mimo tego, że ta książka nazywa się Kolonia i de facto ta kolonia jest na Marsie, to dla mnie tego Marsa mogłoby tutaj nie być. Nie wiem, czy to dobrze, <laughs> czy nie, ale no na pewno na drugi tom czekam. Pomimo tego, że to jest ponad 1000 stron przeprawy, no to warto. Mega warto. Ja myślę, że są osoby, którym na przykład ten wątek ziemski będzie mniej odpowiadał niż wątek marsjański. Pewnie każdy woli coś innego, ale no, dla mnie wątek ziemski mistrzostwo świata. No i na koniec szybko, bo tutaj chyba nie ma o czym za dużo mówić. Dwie wieże Tolkiena. Drugi tom Władcy Pierścieni, druga część Władcy Pierścieni. Nigdy nie wiem, jak o tym mówić, żebyście w komentarzach mnie nie poprawiali. Wiem, że to jest jedna historia. To jest podzielone na 3 filmy i ja tak samo podchodzę do książek. Książki też są wydane w 3 osobnych tomach. Dwie wieże mi się lepiej czytało, zdecydowanie lepiej niż Drużynę Pierścienia. Nie wiem czemu, może przez to, że też oglądaliśmy niedawno filmy z chłopakiem i tak byliśmy wkręceni w tę historię i wiedziałam de facto, co się wydarzy, bo ta historia podąża praktycznie tak samo jak film. No wiadomo, że niektóre elementy są bardziej na przykład rozwinięte. Bardzo mi się podoba wątek drzewców, entów. Oni w ogóle skradli moje serce. No ta historia jest podzielona na dwie części. No i ta część pierwsza też właśnie bardziej mi odpowiadała, bo ta część druga, no to podążaliśmy za Frodem z jego pierścieniem, a część pierwsza właśnie bardziej była tutaj taka dynamiczna, powiedziałabym, no bo mamy całą tą drużynę, mamy naszych hobbitów, mamy właśnie entów, no i tak jakoś lepiej mi się po prostu czytało ten początek niż tą końcówkę, ale i tak było spoko. Bardzo dużo się dzieje, więc też nie było nudy, tak jak mam wrażenie, że właśnie Drużyna Pierścienia była troszkę dla mnie nudna, tak tutaj zdecydowanie tej nudy nie ma. No i jest pięknie napisana, więc to tutaj no, trzeba oddać, bo zarówno pierwszy, jak i drugi tom wspaniale się czyta pod kątem tego, jak są te książki napisane. No i tyle. Każdy chyba wie, czym Władca Pierścieni jest, więc tutaj fabularnie nie będę się rozwijała. Jeżeli nie czytaliście, a tylko oglądaliście filmy, to myślę, że warto. No ja czytam właściwie książkę, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie po obejrzeniu filmu i nadal mi się to dobrze czyta, więc to chyba jest najlepsza rekomendacja dla tej książki. No i to tyle ode mnie na dzisiaj. Przepraszam Was za tak skaczące światło, ale mamy wybitnie chwiejną pogodę dzisiaj. Czasem chmura, czasem słońce, no i niestety ten kadr tak skacze w kolorystyce.
Ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza jakoś bardzo. Dajcie koniecznie znać, co Wy fajnego przeczytaliście ostatnio, albo czy czytaliście którąś z pokazywanych przeze mnie książek i jak Wam się podobała. A ja już uciekam i życzę Wam bardzo miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!